I tyle. Jeżeli chodzi o kwestie dalsze, które mam do przekazania, czyli te bardzo z wielką goryczą, no to mamy kraj przeludniony, prawda? A dlatego mamy przeludniony, bo nam się wydaje, że do nas mogą przyjeżdżać masowo ludzie, co jest generalnie kłamstwem, bo my nie mamy swoich elektrowni atomowych, szanowni państwo, nie wydobywamy węgla z jakichś tam powodów, albo dlatego, że się już nie opłaca, albo dlatego, że nam zakazują, a drewna też nie ścinamy, a zresztą jest go trochę mało, bo mamy złą politykę drzewną, prawda, lasową czy tam coś, prawda, jak to zwał, jak zwał. I mamy kraj przeludniony i oni nam wmawiają, że mamy, żeby tych 55-letnich emerytów, szanowni państwo, bo wiecie, bo jeżeli kiedyś kobiety, to się jakoś matematycznie chociaż składało. Kiedyś kobiety rodziły, wiecie, siódemkę dzieci, ósemkę dzieci, piątkę dzieci, czwórkę dzieci, to taka normalka była. To był normalny świat, w którym ja się wychowałem, że ludzie, wiecie, po tyle dzieci rodzili, tak? To było normalne. Mieli w rodzinie, nikomu nie każę mieć siódemki dzieci czy ósemki, ale to wtedy dzięki temu, że było tyle tych dzieci, to potem te dzieci pracowały na te emerytury i dlatego ci ludzie mogli przechodzić na emeryturę, no i przede wszystkim, no niestety też krócej żyli, prawda? Ale właśnie, szanowni państwo, tyle dzieci się rodziło, że to jakoś matematycznie się składało. Dzisiaj to się nie składa, ponieważ w Polsce nie rodzą się dzieci, polskie dzieci rodzą się w Niemczech, w Londynie, w Wielkiej Brytanii, Irlandii, Skandynawii, prawda? Potem im je zabierają z tej części, tak to właśnie wygląda, polskie dzieci rodzą się za granicą. No i oni uważają wszyscy, że do Polski mają masowo przyjeżdżać ludzie, oni się nie będą tu asymilować, uważają, że 2,5 miliona, 3 miliony Ukraińców, które uciekło z Ukrainy, szanowni państwo, to mają tu zostać na zawsze, co jest kłamstwem, oni powinni wrócić, no bo Ukraina nawet jak wygra, to potem upadnie, a jak oni upadną, no to potem my znowu będziemy mieli problem i tak będziemy przez następne pół wieku mieć problem z Ukrainą, prawda, więc oni będą musieli w znacznym stopniu wrócić, oni tu przyjechali tylko na chwilę, jak ja bym musiał uciekać do Lwowa czy do Kijowa, no to ja bym chciał jak najszybciej wrócić do mojego kraju, tym bardziej gdybym widział, że kraj ma tamten taki problem, że za dużo ludzi tam przyjechało, prawda, i że to i tak nie ma sensu. A? Taka jest rzeczywistość. No i nasz kraj jest przeludniony, bo u nas jest właśnie, szanowni państwo, zima. Z tego względu, że u nas jest zima, szanowni państwo, z tego względu, że u nas jest zima, to trzeba używać gaz. Gazu nie mamy, węgla nie mamy, drewna nie mamy, a jak właściwie mamy, ale nie mamy na tyle ludzi, prawda, bo kraj jest przeludniony. Gdyby w Polsce było mniej o kilka milionów ludzi, to byłoby tego drewna byłoby w znacznym stopniu wystarczające i gdyby były tanie loty, Lepszy by był rynek nieruchomości, to łatwiej byłoby wynajmować, ludzie by się nie bali wynajmować, tańsze byłyby mieszkania i gdyby były loty na przykład w miejsca tańsze, gdyby Polacy też w znacznym części w zimę latali na wakacje w ciepłe miejsca i dzięki temu w tym czasie nie zużywaliby gazu, też by było lepiej, ale tego się nie robi, bo złotówka jest za słaba, więc kiepsko kupić bilety, bo są też dodatkowo za drogie, więc ludzie w zimę generalnie na wakacje w ciepłe kraje nie latają, przez co siedzą w tych domach i palą ten gaz, którego my właściwie nie mamy, a że mamy tanią złotówkę po 3,97, prawda, za dolara, to za ten gaz, za tą benzynę płacimy tak dużo i gdy Donald Tusk zacznie rozdawać babciowe, gdy Donald Tusk, szanowni państwo, zacznie rozdawać następne transze pieniędzy zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom, zagranicznym korporacjom. Ja ciągle przypominam, że dzisiaj mamy sytuację, w której przez pracownicze plany kapitałowe, szanowni państwo, powywanych jest w zagraniczne spółki, zagraniczne spółki Skarbu Państwa bardzo dużo pieniędzy. No i to nie jest kasowane, to się nie kasuje, tego nie kasują, to ciągle tak działa, masa pieniędzy jest nam zwyczajnie zabierana. No i przez to ta złotówka tak tanieje, prawda? I jak ona w pewnym momencie za bardzo stanieje, a dzisiaj mamy oprocentowane kredyty 5, jak ona za bardzo stanieje, proszę zobaczyć, do 5 zł, to wariant może czekać na wariant turecki. Wariant turecki, proszę zobaczyć. Dzisiaj, proszę bardzo, tutaj ja specjalnie pokazuję ten rankomat, prawda? Bo ludzie muszą czasem zobaczyć, bo im się czasem wydaje, że ja, nie wiem, na przykład wymyślam sobie liczby. Oczywiście nie wymyślam, ja ich pamiętam, ale muszę od czasu do czasu pokazać. I tutaj mamy rankomat. No i na rankomacie proszę sobie wyobrazić, w danym momencie oprocentowanie stałe to jest, powiedzmy, tutaj widzimy te oprocentowania. No i tak zostały nieruchomości napompowane przez te kilka milionów ludzi, którzy do nas przyjechało, szanowni państwo, ale będą musieli wrócić i poprzez, szanowni państwo, niebezpieczny kredyt, który wprowadził Mateusz Morawiecki, wel niebezpieczny kredyt, wel drugie wcielenie Hilarego Minca, rozdał 50 tysięcy, szanowni państwo, Mercedesów, no i te ceny nieruchomości nam pompował, zniszczył polskie rodziny, zniszczył biznesy w 2020, zniszczył rynek nieruchomości, zniszczył rynek kredytowy, zniszczył pojęcie, szanowni państwo, patriotyzmu wobec swojego własnego kraju, obronności, prawda? Mateusz Morawiecki reprezentował myślenie darmozjadów, wichrzycieli, intrygantów, moim zdaniem, takich cwaniaczków, którzy tylko będą zabierać, dawać, zabierać, dawać, prawda? A na sam koniec i tak cię zepchną w maszynkę do wiadomo czego, żeby bronić ukraińskich oligarchów i zagranicznych korporacji. No taka w danym momencie rzeczywistość.
Ja odczuwam z jego zachowania coś takiego, a to wszystko przykrywa płaszczykiem patriotyzmu oczywiście, prawda, walki o, nie wiem, o rodzinę i konserwatyzm. No tak walczył o rodzinę i konserwatyzm, że w pół roku, szanowni państwo, poprzez niebezpieczne kredyty, tak zwane bezpieczne kredyty, wyprowadził z naszych podatków, szanowni państwo, 50 tysięcy dopłat. Każda dopłata o wartości jednego Mercedesa na 400-300 tysięcy złotych i 10 tysięcy z tych kredytów, szanowni państwo, zostało przeznaczonych i my je spłacamy dla ludzi spoza Unii Europejskiej, nie Włochom, czyli wy wiecie, bo to Unia Europejska, no to w Unii Europejskiej Włosi mogą, prawda, jak mieszkają, prawda, to wszystko w ramach Unii Europejskiej, Hiszpanie, Grecy, prawda, jak sobie mieszkają, Francuzi czy coś takiego, no to mogą, bo to wszystko Unia Europejska, prawda, mamy takie deale od dziesięcioleci, nad którymi pracowaliśmy całe dekady, już 30 lat, prawda? On sobie rozdał tak, no taki z niego, szanowni państwo, patriota, naturszczyk, fajnopolak. No i to wszystko zmierza ku temu, że jeżeli, popatrzcie, mieszkanie, wpajają wam, że 100-metrowe mieszkanie, nie wiem, w Krakowie, w Warszawie, w Poznaniu, w Wrocławiu, Gdańsku, Gdyni, w wielu innych miastach jeszcze ich się znajdzie, a znajdzie, kosztuje milion, że masz płacić milion złotych, prawda? Co jest oczywiście obłędem w stosunku do naszych zarobków i wielu, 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 wielu innych rzeczy, dostępności ziemi, dostępności lasów, dostępności źródeł, szanowni państwo, do budowania. No ale tak nam mówią, że to jest fajno, fajno, no fajno, fajno jest, tak, prawda? Ale Donald Tusk ma to samo na ręce, fajno jest. No i widzimy tutaj na rankomacie, że rata, szanowni państwo, że rata na mieszkanie w Polsce zwykłe, w którymś z takich, nie wiem, z 10 głównych miast wynosi 6650 zł. Z dzisiejszymi oprocentowaniami. 6650 zł stała. Prawda? 6000, ile to jest 6600 czy 6700? To są dwie minimalne wypłaty. Ale do tych dwóch minimalnych wypłat musisz dodać ubezpieczenie, ogrzanie, oświetlenie i ewentualne naprawy, więc wychodzi ci, że kupno mieszkania na kredyt z wpłatą 100 tysięcy plus podatki, koszty, prawda? Wiecie, ile tam jest, 130 tysięcy wyjdzie, czy 150, plus ogrzewanie tego drogim gazem, bo mamy słabą złotówkę, oświetlanie, prawda, drogim prądem, bo mamy tanią złotówkę, prawda, to jest 10 tysięcy złotych miesięcznie, tak? Czyli trzy minimalne wypłaty w Polsce, ale jeżeli szef Mateusza Morawieckiego, czyli Donald, wcześniejszy ex-szef, bo to był kiedyś szef Mateusza Morawieckiego, jeżeli szef Mateusza Morawieckiego, szanowni państwo, razem z Hołownią i Kosiniakiem Kamyszem za bardzo sobie przypieką główki na grillu, tam na Mazurach, tam za bardzo tam, wiecie, ryby będą łowić i im tam się w głowie zakręci, szanowni państwo, albo za dużo będą chodzić po górach bieszczadzkich, naszych kochanych bieszczadzkich górach, szanowni państwo, opiją się tego mleka od tych krów górskich, to może, szanowni państwo, zniszczą tego polskiego złotego. No i co się wtedy stanie? Jak zniszczą polskiego złotego z powrotem do 5 zł? Wchodzimy wtedy do strefy euro, bo wystraszą ludzi, a ludzie w Polsce łatwo się straszą. Już fikołki w 2020 Mateusz nam zrobił, w 2022 pajacyki, a teraz idzie main event. No i co to będzie oznaczało, szanowni państwo? Że te raty na 900 tysięcy złotych, że te raty na 900 już nie będą 6650, tak? Co i tak jest dwa razy za drogie. To jest dwa razy za drogie, szanowni państwo, dwa razy za drogie. Minimum do standardów europejskich, taka jest prawda. Nas się poi kłamstwem i to skrajnym kłamstwem, no ale ja to kłamstwo tutaj niszczę. Szanowni Państwo, i co wtedy? Jak Mateusz, jeżeli Donald Tusk zniszczy polskiego złotego do 5 zł, 5,50, no właśnie nadejdzie wtedy wariant turecki i będziemy mieli do wyboru. Wariant turecki, o którym wreszcie między ekonomistami, no wreszcie, szanowni Państwo, po 2 latach tutaj łubu dubu łupienia na temat wariantu tureckiego przebiło się wreszcie, tam zrozumieli, szanowni Państwo, że trzeba powiedzieć Polakom prawdę. Może nie wiedzieli tak późno, nie? Bo wiecie, bo oni wszyscy po fakcie wiedzą wszystko. <laughs> Nie zanim, tylko po, tak? To tacy są ludzie. No i co w związku z tym, szanowni państwo? Jeżeli polską złotówkę do 4 zł z 5 na 4 było trzeba, żeby doprowadzić polską złotówkę z załamania z 5 zł na 4 zł, było trzeba podwyższyć oprocentowanie o 6%. Czyli oprocentowania będą 14, 14, 14 będą stałe, czyli 11 tysięcy złotych, a nie 6700, ale zmienne powiedzmy będą 17, tym algorytmem, który widzimy na rankomacie, prawda? Będą 17, czyli 13 tysięcy złotych, bo tutaj mamy oprocentowanie stałe, ale jak sobie tu klikniemy, mamy zmienne, no to jest nie 6700, oprocentowania są wyższe, rata jest wyższa, to jest 7200, prawda? Czy 7100, czy tam 7000 równo, prawda? Tak więc widzicie, jaka jest w danym momencie sytuacja. Jest tragiczna sytuacja. Każdy Polak, który ma dzisiaj kredyt hipoteczny, każdy Polak, który chciałby kupić, szanowni państwo, nieruchomość w Polsce, każdy Polak, który ma dzieci, którzy chcą kupić sobie mieszkanie, którzy chcą tu żyć, pracować, zakładać biznesy, powinien domagać się porządnej polityki fiskalnej, monetarnej, normalnej gospodarczej, podatkowej, żeby Polacy mogli zarabiać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ale, szanowni państwo, rąk i nóg to nie ma, nie ma, wszystko jest robione na opak, a tematem głównym w Polsce jest, szanowni państwo, pan Babiarz. Szanowni państwo, że powtórzył pan Babiarz, który powtórzył, pan Babiarz, który powtórzył w reżimówce opis piosenki jej twórcy, bo twórca piosenki, która została odśpiewana na olimpiadzie, tam powiedział, o czym ona jest, co on o niej myśli, twórca, ten kreator, prawda, ten, który stworzył tą piosenkę, no i Babiarz po nim chyba, z tego co tam wynika, powtórzył, no i za to, że powtórzył słowa kreatora piosenki, który została odśpiewana na olimpiadzie, został zawieszony. No, szanowni państwo, sprzedać te całe TVP, oni zabierają, wiecie ile oni tam zarabiają? Oni tam zarabiają więcej niż najlepsi polscy lekarze. Wywalić to wszystko, szanowni państwo, sprzedać to, niepotrzebne nam żadne TVP natychmiastowo i te pieniądze przeznaczyć na szpitale, lekarzy, szanowni państwo, pielęgniarki, leczenie i tak dalej, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy mogli żyć i budować gospodarkę. Ja nie wiem, jak mój naród dalej to toleruje, dalej, dalej, dalej i dalej, posiadając internet. Nie wiem, nie jestem wtedy zrozumieć, no ale wiemy jedno, szanowni państwo, że może się stać tragedia bardzo duża. Oczywiście też możemy być świadkami tego, że zawali się dolar amerykański i wtedy zostaniemy saved, prawda? Ale nie do końca, bo mamy dużo dolarów amerykańskich, no ale możemy, ale z drugiej strony mamy dużo zakupów od Amerykanów, ale możemy mieć sytuację, w której, szanowni państwo, co nas może uratować ewentualnie, choć nie do końca jestem przekonany ze względu na to, że wiecie, ja nie życzę dolarowi amerykańskiemu, żeby się zawalił, ja w ogóle nie życzę źle amerykańskiej gospodarce, ale możemy mieć sytuację, w której rzeczywiście dolar amerykański się zawali, szanowni państwo, no tu, prawda, a problem jest taki, że my mamy bardzo dużo dolarów amerykańskich w naszym skarbcu, taka jest rzeczywistość, no i dolar amerykański może się zawalić do 2 złotych, no ale wtedy kupimy sobie tanio wszystko to, co pisowcy zamówili, prawda, <laughs> bo kupimy połowę taniej. No mam nadzieję, że pisowcy nie uwzględnili, szanowni państwo, tego, że jak się dolar zawali w Ameryce o połowę do polskiego złotego, że my będziemy musieli dać wtedy 2 razy więcej tych złotówek, bo może to są takie tępe ciupagi. Kto to wie, <laughs> szanowni państwo, tak też może być. Tak więc, szanowni państwo, cieszmy się z tego, co jest. Jest pięknie, ładnie, słonecznie, pachnąco, fajniutko, prawda? No ale tak jest teraz w całej Europie prawie. Z drugiej strony za 3 miesiące znowu się zacznie ciemno, zimno i śmierdzi. Złotówka słaba i może się zawalić, jeżeli będzie, znaczy, no na to wszystko wskazuje, że będzie się zawalać, wtedy grozi nam wariant turecki, wejście do strefy euro, albo podwyższenie oprocentowania o 5, 6, 7%, nawet 10%, żeby właśnie nam nie groził wariant turecki. No i no ale to finansowanie dla biznesu, tragedia.
dla działalności gospodarczych, dla tych, którzy mają mieszkania, kredyty. To jest, szanowni Państwo, domagajmy się skrupulatności w systemie monetarnym, kredytowym, gospodarczym naszego kraju, bo tak jak powiedziałem w ostatnim filmie, rzeczywiście może się niestety zdarzyć, szanowni Państwo, że ta bieda, o której mówię, szanowni Państwo, lat 90., która no niestety tak sobie człapie i człapie, człapie, nadejdzie szybciej niż myślimy i rzeczywiście będziemy jeść ten szczaw i mirabelki, popijając listopadowym śniegiem. Do widzenia, do usłyszenia. Zapraszam do subskrybowania, szanowni Państwo, bo bez Was nic się nie stanie. Klikajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, rozpowszechniajcie te wideo, szanowni Państwo, z tego linku, udostępniajcie na swoich Facebookach, Twitterach, udostępniajcie gdzie się da, wysyłajcie w WhatsAppach, Messengerach. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć.